Pozostajemy z najlepszą ligą piłkarską na świecie. Nasza obecność zostanie podkreślona i będzie kontynuowana zarówno na stadionach, w transmisjach telewizyjnych, ale też w tym, co jest nam bardzo bliskie, a więc w innowacji, nowych technologiach. A więc pozostajemy z aplikacją Lotto Fantasy Ekstraklasa, gdzie wraz z naszym partnerem, a więc Ekstraklasą, będziemy przyznawać nagrody w kategorii numer miesiąca, numer sezonu.
Cieszymy się bardzo, że Ekstraklasa będzie nosiła nazwę PKO Bank Polski Ekstraklasa. Z tego projektu jesteśmy naprawdę dumni, ponieważ wiemy, jak ważna jest piłka nożna dla Polaków, dla kibiców i dzięki temu, że Ekstraklasa jest transmitowana przez telewizję, docieramy do wielkiej ilości potencjalnych klientów, ale także wśród tych obecnych wzmacniamy swój wizerunek jako tych, którzy wspierają także sport.
Bardzo cieszy mnie fakt, że zawarliśmy kontrakty z naszymi obecnymi partnerami. Kontrakt długoterminowy, zwiększona jego wartość, to pokazuje, że jesteśmy dobrym partnerem dla tych organizacji, dużych firm, dużych marek i rozwijamy się razem, wspólnie tworząc nowe projekty.
Subskrybuj, bądź na bieżąco i nie przegap najważniejszych momentów sezonu.